Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski od kilku dni są oficjalnie parą. Warto jednak wspomnieć, jak sytuacja wyglądała jeszcze rok temu, gdy Marcin Hakiel miewał instagramowe napady zazdrości, a Kasia dyskutowała z Maćkiem w śniadaniówce o ponownym zamążpójściu po rozwodzie. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski od piątku nie schodzą z czołówek rodzimych mediów. Choć dziś już oficjalnie są parą, to jeszcze kilka dni temu nie spodziewali się chyba, że Paulina Smaszcz, czyli była żona dziennikarza, ujawni kulisy ich wspólnego wyjazdu do Izraela, które niewinnie wplotła w życzenia urodzinowe dla aktorki. Nie obyło się jednak bez gorzkich słów. Cieszę się, że Maciek zabrał ciebie do Izraela, który zna doskonale i spędzacie wspaniale twoje 40 urodziny. 100 lat. 100 lat. Kasiu, zapytaj Maćka, co zorganizował dla mnie jako matki swoich dzieci na moje 40 urodziny. Odpowiedź brzmi, nic. Obyś ty była przy nim szczęśliwa i spełniona. Uważaj tylko proszę, bo kłamcy tak szybko się nie zmieniają. Zapytaj też, co powiedział swoim synom, dlaczego jest teraz w Izraelu? Mimo wszystko spędzaj swoje urodziny wspaniale, wypaliła celebrytka. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski oficjalnie razem. Zapewne to właśnie instagramowy wywód Pauliny Smaszcz skłonił Katarzynę Cichopek i Macieja Kurzajewskiego do coming outu. Wkrótce, już jako para, połączyli się nawet ze studiem Pytania na śniadanie. Na razie nie jest jasne, od jak dawna się spotykają, jednak była żona dziennikarza sugeruje, jakoby mieli się ku sobie jeszcze za czasów programu Czar Par, który emitowano w 2019 roku. Para na razie tego nie potwierdza, jednak warto wspomnieć, że sytuacja wyglądała zupełnie inaczej nawet i jeszcze rok temu.
Kurzajewski i Cichopek wielokrotnie współpracowali ze sobą na planie Pytania na śniadanie, a w październiku 2020 roku rozmawiali na przykład z gośćmi o ponownym zamążpójściu po rozwodzie. Dyskusję na ten temat sygnowali wspólnym zdjęciem, z uśmiechami od ucha do ucha. Kochani, przed chwilą rozmawialiśmy o ponownym zamążpójściu po rozwodzie. Dobry pomysł? Czy niekoniecznie? Jak myślicie? Pytała Kasia obserwujących. Cichopek i Kurzajewski są parą. Tak to wyglądało jeszcze rok temu. Innym postem, który dziś może budzić skrajne uczucia, była ich kolejna relacja z planu śniadaniówki. Wtedy pozowali wspólnie pod kocykiem, a jednym z komentujących był Marcin Hakiel, dziś już eks-mąż Kasi, który układa sobie życie u boku nowej ukochanej. W sierpniu 2021 roku pisał jeszcze, że widok Kasi i Maćka razem budzi w nim zazdrość. Nie powiem, żebym nie był zazdrosny, napisał, dodając do wpisu emotkę. Wszystko to oczywiście kilka miesięcy przed ogłoszeniem rozstania i wywodach w mediach, w których mówił tajemniczo o prawdzie i wolności, która miała imię. Jego wyczyny pochwaliła zresztą Paulina w jednym z niedawnych wpisów.